Anaconda Cusky Prime Home. Namiot karpiowy w rozsądnej cenie, który daje realny komfort nad wodą. W tym filmie pokażę jego plusy i minusy oraz sprawdzimy, czy faktycznie jest wart uwagi. Zapraszam. W zestawie otrzymujemy namiot, podłogę mocowaną na rzepy, rozpórki, piętnaście śledzi oraz praktyczną torbę transportową. Wszystko, co potrzebne, żeby od razu rozbić się nad wodą. Pierwszym krokiem wyciągamy namiot z torby transportowej. Następnie łączymy wszystkie rurki. Są one połączone wewnątrz gumkami, co pozwala szybko złożyć całą konstrukcję. Kolejnym etapem, od tylnej ściany, montujemy górne rozpórki, które nadają namiotowi jego docelowy kształt. Następnie rozkładamy podłogę, po kolei wbijamy śledzie i na sam koniec montujemy przedni panel namiotu. Jest to w pełni odpinana ściana wyposażona w drzwi oraz dwa okna. Wszystkie okna i drzwi posiadają moskitiery na ciepłe dni, a na chłodniejsze. Możliwość pełnego zamknięcia na zamki i rzepy. Z tyłu namiotu znajdują się dwa okna z moskitierami oraz ciemnymi panelami, które poprawiają komfort i prywatność. Wymiary namiotu. Namiot Cusky Prime Home sto dziewięćdziesiąt od Anaconda oferuje bardzo dużą i komfortową przestrzeń. Szerokość około trzysta centymetrów, długość około trzysta dwadzieścia centymetrów, wysokość sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Dzięki takiej wysokości możliwe jest swobodne stanie w środku, a duża powierzchnia pozwala bez problemu ustawić łóżko karpiowe oraz cały niezbędny sprzęt. Zarówno na krótkie wypady, jak i długie zasiadki bez problemu. Zmieścimy dwa łóżka karpiowe. Cena namiotu waha się od około tysiąca dwustu do tysiąca czterystu złotych za nowy egzemplarz. Moim zdaniem w tej kwocie to bardzo solidna propozycja. Ale może ty znasz coś jeszcze lepszego? Daj znać w komentarzu, jaki namiot ty polecasz. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów i zasiadek. Pozdrawiam.